Prostownica do rur hamulcowych T S czterysta siedemdziesiąt pięć. W pudełku wraz z urządzeniem otrzymujemy śrubę motylkową, którą wkręcamy w ramię prowadnicy. Prostownica, jak jej nazwa wskazuje, służy do prostowania rurki hamulcowej. Możemy ją obsługiwać trzymając w dłoni, bądź dla poprawy komfortu użycia zamontować w imadle. Luzujemy śrubę motylkową i rozchylamy ramię, aby ułatwić wprowadzenie rurki między rolki prowadzące. Zaciskamy ramię i dokręcamy śrubę. Następnie przeciągamy rurkę przez urządzenie. Odmierzamy żądaną długość rurki, pamiętając, by dodać jeden centymetr długości na wykonanie dwóch spęczeń. Odcinamy odmierzony kawałek i jego krawędzie oczyszczamy gratownikiem celem usunięcia zanieczyszczeń i ostrych krawędzi. Tak przygotowany odcinek jest gotowy do dalszego procesu produkcji przewodu. W celu uwolnienia rurki z rolek odkręcamy śrubę motylkową i odchylamy ramię urządzenia. Prostownicą możemy wyprostować rurki miedziane, stalowe oraz miedzioniklowe o średnicy zewnętrznej cztery przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra i odpowiedniej dla tych materiałów grubości ścianki.